Witam serdecznie na kanale Proform Tennis. Ja jestem Konrad i dzisiaj z racji na to, że kończy się kolejny tydzień, kolejne podsumowanie, tym razem Dubaj i Acapulco. Miało być też Santiago, ale Santiago kończy się dzisiaj, jak to nagrywam, o godzinie dwudziestej trzeciej, a z uwagi na bardzo intensywny początek tygodnia niestety nie będę w stanie nagrać tego właśnie w przyszłym tygodniu, jakoś na początku, żeby to zmontować. W związku z czym nagrywam to dzisiaj w niedzielę, jak wspomniałem, po turnieju w Dubaju i Acapulco. Przechodzimy do podsumowania. Zapraszam na intro. Kategoria jeden to kategoria polska. W tym tygodniu wyjątkowo krótka, bo Iga miała przerwę przed Indian Wells, a Hubi zagrał przyzwoity turniej w Dubaju, doszedł do ćwierćfinału, w ćwierćfinale przegrał z Djokovicem. No ciężko było, żeby nie przegrał, patrząc na to, jaką formę prezentuje w ostatnich tygodniach Djokovic, więc fajny mecz, pierwszy set oddany dosyć łatwo, sześć do dwóch. W drugim secie większa walka, ale w tym kluczowym momencie, w ostatnim gemie serwisowym, Hubi dał się przełamać i przegrał drugi set siedem pięć. Po drodze do finału wygrał z dwoma zawodnikami z Rosji, więc to na pewno cieszy. Żarty na bok, w porządku forma Huberta, bez fajerwerków. Ten mecz z Djokovicem, teraz naprawdę ważne dwa turnieje, ale o tym troszkę później. Kategoria druga, Shot of the Week. W tym tygodniu nieprawdopodobne uderzenie Bena Sheltona. Przy siatce wykazał się nieprawdopodobnym refleksem. Rzadko się coś takiego zdarza, żeby w ogóle trafić w piłkę, a żeby to jeszcze trafiło i przelobowało zawodnika, który stoi przy siatce. No, wielki skill, wielki skill Sheltona i to naprawdę szacuneczek za to. I takie drugie wspomnienie, nie będę tego tutaj pokazywać, ale link macie w opisie do jednej z wymian półfinału między Djokovicem a Miedwiediewem, bo poziom kosmiczny, naprawdę tenis z kosmosu, coś nieprawdopodobnego, warto to sobie zobaczyć. Link macie w opisie. Lecimy do następnej kategorii. Kategoria numer trzy to zaskoczenie. W tym przypadku wybrałem mecz taki, w którym ta dysproporcja, jeżeli chodzi o ranking, była zdecydowanie największa. Casper Ruud przegrał z Danielem Taro, Japończykiem trzydziestoletnim, Japończykiem, no narodowości japońskiej, ale chłopak urodzony i wychowany w Stanach tenisowo. Casper Ruud przegrywa z nim dwa do jednego. Nie chcę się za bardzo pastwić nad Ruudem, ale po prostu no, irytuje mnie to, że gość, który naprawdę jest w pierwszej dziesiątce, dwa finały wielkoszlemowe, oczywiście przegrane, ale still wielkie osiągnięcie, robi takie rzeczy. W turnieju w Acapulco, w którym naprawdę była fajna obsada do tego, żeby dojść do finału, żeby wygrać tytuł, przegrywa taki mecz. Wiadomo, no, to jest tenis, wszystko się może zdarzyć, ale ten jego trochę po prostu brak charakteru irytuje mnie. I jak patrzę na to, że on jest w pierwszej dziesiątce cały czas, Nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, jak to się dzieje, bo tak trochę patrząc na niego, jest bardzo solidnym gościem, bardzo solidnym graczem i nie można mu odmówić umiejętności, absolutnie, ale mam takie wrażenie, że to jest taki zawodnik, który po prostu pewnego pułapu nie przeskoczy. Może się mylę, chciałbym się mylić, bo jest naprawdę sympatycznym gościem, ale no ciekaw jestem, jak będzie wyglądała ta dalsza droga Ruda. I drugie zaskoczenie, o którym chciałbym wspomnieć, to Auger-Aliassime, który przegrał z Sonego no w łatwy sposób, w dwóch setach, bez jakiejś większej walki, patrząc na to, w jakiej formie był pod koniec roku Auger-Aliassime, a co w tych ostatnich tygodniach się dzieje, no, no są pewne powody do niepokoju i zastanawiam się, w którą stronę to pójdzie teraz w tym sezonie. Mam nadzieję, że może to, że te następne turnieje znowu pokaże, na co go stać, ale fakty są takie, że przegrywa, pewnie nie jeden kupon zepsuł, więc jeżeli chodzi o zaskoczenia, to właśnie Auger-Aliassime i Casper Ruud, dwóch zawodników z pierwszej dziesiątki, którzy zawiedli. Jeżeli chodzi o kategorię numer cztery, czyli najlepszy mecz, myślałem, że wybiorę mecz Miedwiediewa z Djokovicem, bo to naprawdę wielki szlagier. Dwóch niepokonanych do tego momentu zawodników mierzyło się ze sobą, jeżeli chodzi o ten rok oczywiście. I faktycznie no nie zawiódł ten mecz. Poziom był super wysoki, wyrównany, mimo tego, że Miedwiediew wygrał w dwóch setach. Ale meczem tygodnia wybieram mecz Andrzeja Rublewa z Dawidowiczem Fokiną. Niesamowite, jaki to był mecz. Pierwszy set wygrany przez Dawidowicza Fokinę sześć do jednego. W drugim secie, kiedy doszło do tiebreaka, Dawidowicz Fokina miał pięć piłek setowych, wygrywał sześć do jednego. W zeszłym tygodniu mówiłem, że nierzadko się to zdarza, że ktoś odrabia pięć piłek meczowych. W zeszłym tygodniu zrobił to Andy Murray, w tym tygodniu zrobił to Andrzej Rublew. Andrzej Rublew wygrał ten tiebreak i wygrał cały mecz, wygrywając trzeci set również siedem do sześciu. No wielki mecz, ogromne emocje, połamane rakiety. No i poziom też naprawdę wysoki, dwóch naprawdę bardzo mocno grających zawodników. Polecam sobie zobaczyć skrót tego meczu, link zostawię w opisie. I kategoria numer pięć, Player of the Week i zwycięzcy turniejów. Tak jak wspomniałem, zwycięzca, jeżeli chodzi o turniej w Santiago w Chile, jeszcze nie został wyłoniony, bo nagrywam to w niedzielę. Tych turniejów, które zakończyły się w tym tygodniu, wspomniany Daniił Miedwiediew wygrał w Dubaju, a turniej w Acapulco w Meksyku wygrał Alex de Minaur. To jest jego pierwszy tytuł A T P pięćset od dwa tysiące osiemnastego roku, ym, czyli pięć lat czekał na taki tytuł. Niesamowita sprawa, jak na tak duże nazwisko, ym, bądź co bądź. Ten turniej w Santiago w ogóle bardzo dobry, ym, naprawdę fajne mecze. Alex de Minaur wygrywa z Tomim Polem, który też w dobrej formie, półfinał Australian Open, teraz finał w Acapulco. Naprawdę fajna, wyrównana stawka była, jeżeli chodzi o Acapulco, ale mimo wszystko graczem tygodnia dla mnie zostaje Daniił Miedwiediew. Przede wszystkim dlatego, bo wygrał trzeci turniej z rzędu. Ym, Trzy tygodnie, Trzy kolejne turnieje wygrane Daniiła. Potwierdził swoją fantastyczną formę i pokazał swoją wyższość w meczu z Djokovicem. Tydzień temu mówiłem, że wrócił do formy top trzy, top dwa. Można teraz powiedzieć, że wrócił do formy top jeden. Nie dał żadnych szans Rublewowi w finale. Gracz tygodnia Daniił Miedwiediew bezdyskusyjnie. Szybka wstawka, raz na jakiś czas będziemy robić sobie temat tygodnia, jeżeli będzie działo się coś, o czym warto wspomnieć poza tymi kategoriami. Więc kategoria szósta, temat tygodnia i mam takie dwie rzeczy. Jedną rzeczą jest to, że Nadal wycofuje się z Sunshine Double, nie, nie zagra w Indian Wells, nie zagra w Miami. Cały czas leczy kontuzję. No wydaje mi się, po prostu plan jest taki, żeby wrócić na, na mączkę, żeby wrócić na Garrosa w pełni sił. Mam, mam nadzieję, że to się uda i bardzo trzymam za Rafę kciuki. A drugą rzeczą jest to, że chyba wrócił Aleksander Zwieriew. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Szkoda chłopa było bardzo po tym, po tym meczu z Nadalem w Garrosie, gdzie zniszczył sobie kostkę. Bardzo długa rehabilitacja. Te pierwsze tygodnie i miesiące bieżącego roku bardzo ciężkie dla niego. Widać było, szukał formy, przegrywał mecze, widać było, męczył się bardzo, ale chyba faktycznie wraca na ten właściwy tor. To bardzo cieszy. Niestety nie można tego powiedzieć o Dominiku Thiemie. Thiem cztery lata starszy od Zwieriewa, w tym roku kończy trzydzieści lat. Thiem w tym momencie gra w Challengerach i wątpię, żeby był w stanie wrócić na ten swój mistrzowski, wielkoszlemowy poziom do pierwszej dziesiątki. W tym momencie na granicy pierwszej setki. Zobaczymy, jak to będzie, też trzymam kciuki za jego powrót, ale z powrotu Saszy Zwieriewa bardzo się cieszę. I co dalej? Dalej, tak jak wspomniałem, turniej w Indian Wells i po tym turnieju mam nadzieję uda nam się tutaj spotkać, więc nie przedłużając, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, uderzcie w dzwoneczek, zapraszam na Instagram Proform Tennis. Widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Trzymajcie się ciepło i do następnego.